Wielki Czwartek jest dniem kończącym liturgiczny okres Wielkiego Postu. Msza z poświęceniem krzyżma, odprawiana we wszystkich katedrach świata pod przewodnictwem miejscowego biskupa, należy jeszcze do porządku wielkopostnego. Natomiast celebracja mszy Wieczerzy Pańskiej, uroczyście odprawianej we wszystkich kościołach parafialnych, otwiera nowy okres liturgiczny, będący jakby jednym wielkim świętem, czas Triduum Paschalnego. Teraz chciałbym się skupić tylko na wieczornej liturgii i na Ewangelii podczas niej odczytywanej. Wsłuchajmy się w jej treść. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Panie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Wielki Czwartek jest uznawany za dzień ustanowienia Eucharystii i kapłaństwa. Dlatego przyjrzyjmy się tym dwom rzeczywistościom w świetle dzisiejszego słowa.
Zaskakujące jest to, że Kościół nie podaje nam dziś do odczytania tekstu z Ewangelii Świętego Mateusza, Marka czy Łukasza, którzy przekazują słynne słowa Jezusa: to jest ciało moje, to jest krew moja. Ale w zamian Kościół daje nam tekst z Ewangelii Świętego Jana, który w miejsce tego opisu opowiada o umyciu nóg. Jan chce nam przez to wyjaśnić, że pamiątka Pana to nie tylko obrzęd liturgiczny, ale styl życia wyrażający się w miłości wobec braci. Chrystus, umywając uczniom nogi, sprawuje Eucharystię. W dzisiejszym drugim czytaniu święty Paweł opowiada Koryntianom o ustanowieniu Eucharystii i recytuje słowa Jezusa: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Jezus mówi o wydaniu swojego ciała za nas i prosi, żebyśmy to czynili na Jego pamiątkę. Ale tu chyba nie chodzi tylko o pamiątkę obrzędową, ale o to, żebyśmy za Jego wzorem wydawali swoje ciała jako ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną za innych. Nieprzypadkowo przyjmując Komunię Świętą słyszymy słowa ciało Chrystusa, a jednocześnie w taki sam sposób ciałem Chrystusa nazywamy Kościół, wspólnotę braci i sióstr w Duchu Świętym. Dlatego nie przeżywa Eucharystii ten, kto ją sprowadza tylko do obrzędu. Jak moglibyśmy przyjmować ciało Chrystusa w Eucharystii, zamykając swoje serca na najsłabszych i potrzebujących członków ciała Chrystusowego? Los tych naszych braci i sióstr jest dla nas zobowiązaniem, bo Jezus wydał swoje ciało za nas i powiedział: to czyńcie na moją pamiątkę. Co więcej, dzisiaj jest dzień kapłaństwa. Nie dzień księdza, ale kapłaństwa Chrystusowego, w którym wszyscy mamy udział na mocy chrztu. Na czym to kapłaństwo polega? Na tym, co zrobił Jezus, który uniżył się do postawy niewolnika i powiedział: jeżeli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Kapłaństwo Chrystusa sługi sprawuje ten, kto służy, ten, kto kocha ofiarnie i bezinteresownie. I owszem, do tego kapłaństwa są powołani także duchowni, którzy mają służyć powierzonym im ludziom i kochać ich. Ale równie mocno do tego kapłaństwa miłości i służby jest powołany mąż i żona, którzy swoje życie wzajemnie złożyli sobie w ofierze, siostry zakonne, które oddały swoje życie Bogu i Kościołowi, osoby żyjące samotnie, pełniące różne dzieła miłosierdzia, starzy i młodzi, zdrowi i chorzy, słowem wszyscy jesteśmy do tego kapłaństwa powołani, każdy według swojego stanu i możliwości. Od tego powołania nikt się nie może wymówić, bo nikt nie może powiedzieć: miłość nie jest dla mnie.
Liturgia nigdy nie jest spektaklem. Liturgia jest znakiem. Jeśli mamy dziś celebrować ustanowienie Eucharystii i kapłaństwa, czyli Jezusową ofiarę i służbę, to tym bardziej prośmy Go o to, żebyśmy sami umieli składać ofiarę z siebie i sami potrafili służyć. A wtedy ta uroczysta msza Wieczerzy Pańskiej, wprowadzająca nas w Triduum Paschalne, nie będzie tylko obrzędem, ale prawdziwym świętem wiary uczniów Chrystusa.